Jeśli jesteś wystarczająco elastyczny, ale masz problem z utrzymaniem tej pozycji, znaczy, że musisz się wzmocnić. I oto 3 najlepsze ćwiczenia. Pierwsze, unosimy ręce i nogi w tym samym momencie. Pamiętaj o mocnym napięciu pośladków. Trzymamy 8 sekund i opuszczamy. 8 sekund i tak 3 serie. 2. Jesteśmy w pozycji deski, ręce na szerokość barków. Idziemy delikatnie w dół i w górę, i w dół, i w górę. 8 razy, tak samo 3 serie. 3. Pamiętaj, ręce na szerokość bioder, palce szeroko rozstawione i ciężar ciała przenosimy właśnie na dłonie. Jesteśmy w tej pozycji, odrywamy nogę i wracamy. Pamiętaj o mocnym napięciu pośladka i robimy to ćwiczenie. Prawa, lewa strona, 3 serie po 8 sekund. Dziękuję bardzo, miłego ćwiczenia i do zobaczenia!